Siemanko, z tej strony Pocisk i właśnie przed chwilą udało dropnąć mi się najnowszą postać, czyli Byrona. Tak to, tak on tutaj wygląda. Zagrałem sobie nim dwie gierki na Brawlballu i jest naprawdę dość mocny. Tutaj zobaczę, dobrze, jest na pewno nagrywanie. No i zagramy sobie dzisiaj parę gierek solo. Od razu mówię, <laughs> nic nie piszcie, jak będę grał nim słabo, bo ja naprawdę dopiero uczę nim się grać, no z dziesięć minut temu go dosłownie dropłem, więc wiecie, no tutaj bije dość mocno, ale szkoda, że nie na jeden raz, tylko tak zatruwa fajnie. Jest to ogólnie połączenie Piper i Crowa. Dynamike samo zło. Siema. Nie gadaj, że ten ult... Nie, nie wierzę. Ten ult nie sięgnął naprawdę. Ej, przepraszam tutaj za Messengera. Hmm, piąte miejsce, dobra, plus cztery. Na razie chyba nawet za ósme miejsce będę miał na plus, więc git. Dobra, teraz spróbujemy wygrać. Spróbujmy wygrać. Hmm, nie, naprawdę bije okej, ale szkoda, że nie na jeden raz. Ale w sumie może to i dobrze, że nie bije tak na jeden raz. W sumie byłoby to dosłownie odwzorowanie Piperki. Oj, nie gadaj, że to nie tam mnie zabije? No nie, jednak ja ją zabiłem. Szóste miejsce już. Dobra, sp- spróbuję walnąć tego Poco ultem. Nie, nie sięgłem. Myślę, że Byron niedługo dostanie buffa i powiększą trochę jego super atak, bo dość mały jest. Dość mały obszar. Pięknie, win. Winek, dobrze. Łatwiutko. Zagramy sobie nim jeszcze z dwie, może trzy gierki. I już mamy czwartą rangę, okej. Zagraj ponownie. Co jest? Już tak szybko mi z... Dlaczego tam nawet nie pokazało mi, że znalazł graczy? Dziwnie. Dziwnie. Dobra. Spróbuję podjechać to... Nie. O nie, dobra, R I P. <laughs> Niestety przegrałem. Jednak to jest taka postać bardziej na daleko. Nie tak, żeby podjeżdżać. Myślę, że to będzie ostatnia gierka. Może jeszcze jedną po tej zagramy, ale chyba to będzie ostatnia już gierka. Spróbuję znowu wygrać.
Hmm. W sumie spróbuję dzisiaj ten jeszcze go ulepszyć na może piątą moc. No, bo dostanę dzisiaj nowe misje, więc dobrze. To spróbuję wbić z pięćdziesiąty drugi poziom karnetu. I będę miał megaboxa, to pewnie tam wypadnie dużo punktów do niego mocy. Dobra, w końcu udało mi się trafić jego ultem w kogokolwiek. Dobra. Ogólnie to przepraszam was za mój głos, jeśli tam jestem taki chrypliwy, bo jestem chory ogólnie i źle się czuję, głowa mnie boli. To <laughs> przepraszam was za mój głos. Myślę, że to będzie dość łatwa wygrana. Nie, no nie, powinni powiększyć rzeczywiście ten super atak. Wygrałem, wygrałem, no, dobrze. Myślę, że to, no, to byłoby na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie dać subika i łapki w górę, ponieważ bardzo motywuje mnie to do nagrywania większej ilości filmów. Także co? Subik, łapka. I myślę, że dzisiaj będę wbijał Byrona na dwudziestą rangę. No i co? Elo. Do następnego, pa!